Może się to okazać w jakimś sensie. E, aparat się zamknął, więc musiałem odtworzyć jeszcze raz. Także no może ten dźwięk przeszkadzać. Ja śpię w pokoju, w którym są akwaria i przyznam się szczerze, że fluwale śmigają sobie radośnie w nocy i nic mnie to nie interesuje, natomiast tego dziada wyłączam, bo mnie wkurza. Ale poza tym, poza kwestią tego, tej, tej może nie głośnej, ale słyszalnej pracy, nie idę, nie dam rady się przypierdolić do tego filtra tak naprawdę. Właściwie w sumie to mogę polecić, jeżeli komuś ten delikatny szum nie, yy, nie przeszkadza, to zdaję ten filtr egzamin. Polecałbym, bo masa ludzi te filtry kupuje, bo one są, no jak mówię, tanie i w sumie warte swojej ceny. To e, kupowanie tych filtrów, jeżeli jest to opcja tańsza, to kupowanie tych filtrów w ogóle bez mediów filtracyjnych. Dlatego, że za niewielkie pieniądze możemy sobie y, sami złożyć media, a media w tym filtrze te oryginalne nie były najlepsze. Ale to możliwe, że to mój sprzedawca, bo to różnie, różne tam wkładają. Wiem, że są też opcje kupienia tych filtrów w ogóle pustych, bez mediów. I wydaje mi się to do, dobrą opcją. Na koniec, a co jeszcze to ma? Ma rurki, ja oczywiście jak każdy filtr, no rurki jak to rurki, no jak ma się rurka po, popsuć? Więc, a dzisiaj sobie jeszcze docinałem te rurki, bo mi tam za mało miejsca pod tym, pod tym stołem, ale e, rurki są czarne, co dla mnie jest plusem, przy moich czarnych tłach są po prostu niewidoczne. Ma deszcz, mój przynajmniej miał deszczownicę, ale ja jej nie używam. Miał skimmer, cienki, bo cienki, ale miał. Yy, też nie używałem, bo akurat przy tym filtrze ten skimmer może go lekko zapowietrzać, a zapowietrzony filtr już wtedy naprawdę pracuje e, głośno. Jedna rzecz chciałem powiedzieć o przy tych filtrach, czego się wystrzegać, czego, gdzie taki myk, na który ja się dałem złapać. E, to gówno. E, Bayer U V. Ja nie polecam kupować tych filtrów z tym e, w opcji U V w ogóle. Z dwóch przyczyn. Pierwszy, z trzech właściwie. Pierwsza jest taka, że ta żarówka ma dziewięć watów, czyli niewiele. I ona, jej y, żywotność to jest pół roku. Po pół roku trzeba to odkręcić i wymienić tę żarówkę w środku. I ja tego nie zrobiłem, bo nie widziałem sensu. Po drugie, U V w takiej opcji y, woda przepływa za szybko y, dookoła tej lampki. I ona jakby, no, ona jest na papierze, cieszymy się, że mamy to U V, ale ono, czy ono działa, pff, raczej myślę, że wątpię. Ehm, druga rzecz jest taka, że to U V Nie wiem, czy to będzie widać. Właśnie ta lampka wchodzi w ten komin, którym woda spływa na sam dół i jeżeli ktoś miałby wielkie akwarium i zależałoby mu na przepływie, skutecznie ten przepływ prawdopodobnie ogranicza. No, trzecia rzecz jest taka, że zdejmując, wkurza mnie to zawsze strasznie, zdejmując tą e, głowicę, strasznie muszę na to uważać, żeby tego nie, nie, bo to jest szklane, żeby tego nie pęknąć, żeby tego nie złamać, no bo w tym momencie miałbym, kurwa, przebicie prądu. E, ale nic takiego się nie wydarzyło, no po prostu trzeba na to uważać, ale najlepiej, jeżeli chodzi o ten filtr, to polecam kupować e, filtry bez tego bajeru, bo to jest bajer. Jeżeli już U V, to osobne i z prawdziwego zdarzenia. Chociaż ja mam taki no, ambiwalentny stosunek do U V. Nie jestem pewien, czy to działa. Ewentualnie ja nigdy nie miałem aż takich problemów, żeby U V mi te problemy... No bo U V pomaga właściwie na zakwit wody. Zielona, mętna woda. Glony takie już pływające i ja nigdy takich historii nie miałem, więc to moje U V to... A na krasnorosty nie pomogło. No. Jeszcze na koniec taki mały patencik, jeżeli chodzi o filtr wyczyszczony, bo filtr wyczyszczony tylko zrobi syf w akwarium przez pierwsze dwadzieścia cztery godziny. On się musi na nowo e, przegryźć i, i zestroić i dopracować. Co ja robię? Zamykając taki filterek, oczywiście zanim zamknę tą głowicę, to ja sobie go już prosto zalewam wodą z akwarium. Już nie czekam, nie, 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 aż on się tam, nie, nie pizgam tą pompeczką, tylko po prostu zalewam sobie go jak najbardziej, tylko mogę, zamykam głowicę, odpalam filtr i on się tam odpowietrzy za moment samemu. Też go tam można popizgać troszeczkę. Co ja tak z tym pizganiem? E, też go tak można trochę tam poszturchać, to filtr się też ładnie odpowietrzy. Natomiast co ja robię? Ehm, zakładając tę, tą, tą głowicę i tu mamy wlot i wylot, to wylot, wylot podłączam, podłączam pod węża i do ścieku. Natomiast wlot wkładam do akwarium. I w tym sposób zaczynam podmiankę i płukanie tego filtra w tym samym momencie. W tym momencie te pierwsze farfocle, które filtr wyżyga, to on ich nie wyżyga do akwarium, tylko po prostu spuszczam wodę do podmianki z akwarium przy pomocy filtra. Dwa pieczenie przy jednym ogniu, bądź też dwie kury zabite jednym kamieniem. Po prostu pierwsze płukanie, pierwsze wyrzucenie tego syfu idzie w diabły i kiedy już podłączam filtr wyczyszczony i przepłukany, to on pracuje sobie normalnie, tak jakbym go wcześniej nie tykał. No i tyle no, na temat y, tego filtra, który na rynku jest dosyć charakterystyczny.
Ja, jak mówię, jestem zadowolony, gdyby tylko tak nie szumiał. Natomiast jeżeli chodzi o filtrację, robi absolutnie robotę. I tyle. Nie słyszałem na temat, yy, nikt do mnie jeszcze nie napisał, że ma ten filtr i ma z nim jakiś straszny problem. Natomiast bardzo dużo ludzi do mnie pisze, że oj, ten to drogi, ten wiadro takie, drogie, bo kosztuje dwieście złotych, a wewnętrzny jest tańszy, bo kosztuje sto dwadzieścia. No ale wewnętrzny zabiera miejsce w akwarium, wewnętrzny połowy nie ma tych mediów filtracyjnych. Poza tym no, walory estetyczne też jakby mają tutaj znaczenie. Ja polecam kubełki i koniec. To taki kubeł nawet bym śmiało założył na akwarium pięćdziesiąt litrów i go tym oto zaworeczkiem lekko zdusił do przepływu takiego, jaki bym chciał. No i tyle w temacie mokre łapska. Siema.